Cześć! Dziś wam pokażę mój pierwszy let's play Minecraft. Będzie 5 minut, bo dłuższego mi się nie chce, bo za długo będzie. Okej, wchodzimy na mój świat. Dobra, no to tutaj gram na moim tekstur packu. Tutaj jest moja fajna latarnia. Robiłem ją, ale tam gram na nim chwilę, zanim chciałem robić let's playa. Więc tutaj jest moja fajna zajepiby latarnia. Tutaj mój dziwny domek. U, ale ładne drzwi. U, ale łóżko, fajne diamentowe bloki. No grałem na nim z tydzień. Tutaj w skrzynce mam takie fajne. O, no właśnie, dzisiaj wam pokażę, jak pójdziemy do Netheru. Zrobiłem już portal, tylko trzeba gravel znaleźć. Grzybki, o, gravel, fajnie się składa. Nic. Nic. Jest, flint, flint. Dobrze się składa. Odłóżmy to. Dobrze, że dużo byłem w kopalni. Tylko ja byłem daleko, więc to budowałem tutaj na początku, ale mi się znudziło i kopalnię miałem daleko. Więc tutaj mam z leteru to zbroję i to wygląda holby strój policjanta. Co to było? What? A no, no. Tutaj mam jeden diament, wykopałem, dużo tego, chesta tutaj mam, dużo węgla. No dobra, no to się ubierzmy. O, karipuś. <laughs> Nie, nie, to nie jest policjant. Jakiś taki nob. Dobra, no to zapomniałem. No to robimy ten TP do piekła. I na tym skończymy odcinek. Odwrót. Chwilę prawdy. Jupi! Jupi! No co jest? Aha, trzeba stać chwilę. No dobra, a ja kończę.